I Haxin w kolejnym filmie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj to jest odcinek z szachów w komputerze i dzisiaj wam pokażę <clears throat> moją 5-minutową partię. Zrobimy maraton jutro gdzieś tak o, myślę, to już mi czas leci, jak się wyrobię, to o 10 powinien być następny odcinek, więc się w to zrobię. Będzie więcej niż jedna partia, tak myślę. Po prostu jak ktoś nie wie, o co chodzi w szach, no to jest już późna godzina, gdy to nagrywam, więc trochę nie będę tłumaczył. Po prostu późna godzina. Dlatego jak ktoś wie, jak się gra w szachy, no to fajnie, a jak ktoś nie wie, no to trudno. Jutro może będzie odcinek z szachów. To nagram wam jakiś poradnik może. Nie wiem, o godzinie, której bym mógł, o 15 na przykład mógł wrzucić. Więc jak chcecie, to wpaść na odcinek. I tu się rusza. Jest już, mówię, późna godzina, więc nie będę tłumaczył w szachach, o co chodzi. A po prostu trzeba zrobić mata. Ktoś wie, o co chodzi, to fajnie. O, można przejść, trudno. Jestem zmęczony, więc ja zmęczona, już jest późna godzina. No. Dobra. Tu się ruszę. Szach. Teraz się różni. Nie, to się nie ruszy. Teraz się różne pole G. Raz. Na pole G5 koniem. On mnie to zbije na pionkiem G5, ja go dam G5. I on jeszcze roszady, i on roszady tutaj nie może zrobić. Teraz będę tutaj wjadę na G, chyba G7 pole i po prostu będę mógł atakował tą wieżę.
Okej, on się jakoś tutaj o tak obroni, to ja mu konia zbiję. Czekam na jego ruch. Dobra. <clears throat> Jeszcze się nie ruszył. O, koniec. Ja tu gońcem D3 pojadę, pojechał E6. Nie wiem w sumie po co. O. Możliwe, że... A ja mu teraz tego końca zbiję. 6E, pole. Atakuje jednocześnie wieżę, którą gracz widać. Trenił, to ja mu tu wjadę. Zbiłem mu pionka na polu H7. 2 minuty mu zostało. Sobie chcę tego konia wyprowadzić. Na razie. Nie ma trochę jak. Ja dzisiaj czy nie? Może się wymienię. Nie opłaca mi się szachować, bo mnie zbija. Tu się ruszę. Patrzę na jego ruch. Dzień dobry. Dobrze się jakoś ruszy, czy nie? Roszady nie może zrobić, bo to jest szach. Będzie szach od końca. Słabe te ruchy sobie. Mówiłem, tego konia wyprowadzę. On mi to nie podejdzie, bo mam gońca, więc spoko. Ja tu planuję zrobić roszada. Coś takiego. Zaraz będę robił roszadę, tak myślę. W lewą stronę, bo w prawo nie mogę. Hej. Mam chronionego przez konia. Więc mu zbija, jak on mnie zbija. Tak, trochę mu się nie opłaca. Okej. Nie, wolę go zaatakować. Wieżę.
Szach. Zależy, gdzie pójdzie. Do góry poszedł. To atak z tej strony. To atak. Planuję się ruszyć koniem na E2, żeby mu zaatakować wieżę, która stoi na A4, na F4. Tu się rusza. Patrzę, jaki będzie jego ruch. No. Szachuję go. Zobaczę, co zrobi. O, co ja króla klikam. Pionek. Pionek C3. Atak na króla E1. Król musi uciec. Ponownie go atakuje. Nie wiem, gdzie on jeszcze może uciec. A może mi zbić pionem? Uuu. To się bezpiecznie zrobiło. Szach, konik D4. Tak jak przypuszczałem, wieża E5, tym wcześniej jest szach. Nie wiem, gdzie mogę się za bardzo ruszyć, nie wiem. Tu chyba będę szachował. Nie zbiję to. O, zapomniałam przecież. Tu pojadę. <clears throat> Ciekawe, jaki będzie jego ruch.
Tak, tu się ruszy. O, nie ruszy się. Zrobię widełki. To królem podejdę chyba. Teraz królem podchodził. Szachmat. Dobra. Dziękuję za oglądanie wszystkim. Widzimy się o 10, jak wrzucę film. Cześć.